Panie marszałku, sprzęt, tak jak widzimy, liczbą, ilością imponuje, oby był jak najrzadziej potrzebny, no ale potrzebny jest.
Jest potrzebny sprzęt, to już jest dziesiąte przekazanie w ramach projektu Funduszy Europejskich dla Lubelskiego, dla Straży Pożarnej. Projekt Wojewódzkiej Straży Pożarnej, Państwowej Wojewódzkiej Straży Pożarnej, który adresowany jest do wszystkich komend powiatowych i do kilkuset, krajo-, kilkuset ochotniczych straży pożarnych w ramach Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Dzisiaj sprzętu jest dla pięćdziesięciu ośmiu jednostek, siedemdziesiąt dziewięć rodzajów różnego sprzętu, od samochodów ciężkich, samochodów do ratownictwa chemicznego i drobnego sprzętu. Kwota dzisiejszej, wartość tego sprzętu, który się przekazujemy, to pięćdziesiąt jeden milionów. Mam nadzieję, że zmiany klimatyczne, bo to jest w ramach zmian klimatycznych ten projekt wypracowany przez Departament Zarządzania wraz z Komendą Wojewódzką będzie służył przede wszystkim ochronie i bezpieczeństwu mieszkańców województwa lubelskiego. I tak jak pan powiedział, oby jak najrzadziej był używany.
I mówił pan to dziesiąte przekazanie, największe.
Tak, największe. Największe pięćdziesiąt jeden, bo to jest projekt, jak przypomnę, to jest sto trzydzieści jeden milionów. Do tej pory z tym przekazanie będzie już to ponad sto milionów. Jeszcze zostanie nam chyba dwadzieścia cztery miliony sprzętu przekazać w ostatniej transzy. Dlatego kończymy ten projekt. Mam nadzieję, że ten sprzęt będzie służył wszystkim strażakom i zawodowym, i ochotnikom. Dla kogo? Dla nas, dla mieszkańców województwa lubelskiego.
Czyli dobrze rozumiem, że jeszcze środki są na, na tego typu.
Jeszcze są środki i jeszcze kupuje Wojewódzka Straż Pożarna Państwowa sprzęt, bo dokończenie będzie w połowie roku, tak jak ostatnia transza tych, tego sprzętu zostanie zakupiona i będzie przekazana wszystkim powiatowym strażom pożarnym i jednostkom ochotniczych straży pożarnych.
Czy ochotnicze straże pożarne mogły już zapomnieć o starych starach i jelczach?
Moim zdaniem tak, praktycznie to się już nie spotyka, bo pamiętajmy, że Państwowa Straż Pożarna na bieżąco wymienia swój sprzęt i ten sprzęt, bardzo dobry sprzęt, jest przekazywany do, do przede wszystkim tych najlepszych K S R G i do ochotniczych straży pożarnych, czyli stary dwieście czterdzieści cztery chyba już pójdą do Lomusa, tak mi się wydaje.
Czy to jest element też szerszego programu budowania zdolności obronnych w razie W?
Przy okazji to jest budowanie zdolności obronnej. Jak kiedyśmy zaczynali to robić, jeszcze nie było wojny na Ukrainie, a w tej chwili kończymy ten program, ale na pewno ten sprzęt także przyda się w razie czegoś, co nie daj Boże by spotkało województwo lubelskie, czyli zabłąkane drony, które by gdzieś tam wybuchły i trzeba byłoby ratować mienie, dobytek i ludzi. Ale mam nadzieję, że do tego nie dojdzie.
Świerszczów, powiat łęczyński, O S P Tuchowicz, powiat łukowski, O S P Wojcieszków, powiat łukowski, O S P Wierzchowiny Stare, powiat
Mamy dzisiaj piękny dzień tak naprawdę, mimo że pogoda jest no, nie, nie za bardzo sprzyjająca, ale to przekazanie należy do, chyba jest największe w historii.
Tak, pan komendant to przed chwilą e, zasygnalizował, że jeśli chodzi o ilość sprzętu i zaangażowane pieniądze, to należy ten fakt przekazywania jeden z największych, który miał miejsce w województwie lubelskim, z czego się należy cieszyć.
parczewski, O S P Rąglów, powiat puławski, O S P Domaszewica, powiat radzyński, O S P Sobieszczyn, powiat rycki, O S P Włoskowola, powiat włodawski.
Oczywiście dochodzą dodatkowe zadania, więc i dodatkowy sprzęt jest potrzebny.
Szanowni Państwo, następuje właśnie przekazanie
Zadania związane z nową ustawą o ochronie ludności, w której dużym beneficjentem, organizatorem tego przedsięwzięcia są również Związek Ochotniczej Straży Pożarnych, więc to jest, ten sprzęt jest absolutnie potrzebny.
umów użyczenia dla pojazdów, między innymi dla dwudziestu sztuk ciężkich samochodów ratowniczo-gaśniczych typu szeregu siedem łamane na czterdzieści, wyposażonych w zbiornik wody przystosowany do transportu wody pitnej oraz wody gaśniczej.
I to słowo bezpieczeństwo jakby dzisiaj ma wy-, wyraz w postaci tych samochodów, ale również beczki na wodę pitną czy urządzenia pilarskie.
Dla jednostek O S P między innymi takich jak O S P Sidorki w Białej Podlaskiej, powiat bialski, O S P
To wszystko jest bardzo potrzebne.
Chwilę rozmawiałem z panem druhem Janem Łopatą, to jest największe przekazanie. Czy te pojazdy będą służyć również w Białej Podlaskiej?
Tak, i jesteśmy bardzo wdzięczni za to, że ten szeroki strumień środków unijnych wspiera także potrzeby w zakresie naszego bezpieczeństwa i porządku publicznego. Biała Podlaska otrzymała istotne wsparcie tak dla Komendy Państwowej Straży Pożarnej, jak i dla naszej Ochotniczej Straży Pożarnej w Sidorkach. Komenda Państwowej Straży Pożarnej otrzymała, jak mówią strażacy, drabinę, czyli ten piękny wóz, który stoi za nami, a Ochotnicza Straż Pożarna w Sidorkach średni wóz bojowy, ale taki, który może równocześnie służyć do transportu także wody pitnej, czyli pełni także funkcję wsparcia ochrony ludności, ale również łódź ratunkową.
Ekologiczne.
Dostaliśmy e, ciężki samochód firmy M A N.
Dział czwarty, ratownic-, działanie ratowniczo-gaśnicze podczas likwidacji
Czy to zastąpi starszy sprzęt?
E, tak, e, czekaliśmy na niego piętnaście lat e, i mamy Stara dwa cztery cztery, gdzie naprawdę nowy wóz był już potrzebny dawno, ale udało nam się to zrobić i jesteśmy bardzo szczęśliwi.
szkód powstałych w wyniku powodzi, huraganów i nawałnic. Natomiast dział piąty to działania ratowniczo-gaśnicze oraz humanitarne podczas okresów o wzmożonej suszy hydrologicznej.
Czy wy jesteście w K S R G, czyli Krajowym Systemie Ratownictwa?
Jeszcze jeden dział, dział szósty, jest to system monitorowania i ostrzegania.
E, tak, jesteśmy. Tak.
Czyli wóz będzie, przyda się.
Przyda się jak najbardziej.
Ile macie rocznie wyjazdów do akcji?
Szanowni Państwo, podczas uroczystości przekazywany jest następujący sprzęt dla ochotniczych straży pożarnych włączonych do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego z terenu województwa.
czterdzieści, pięćdziesiąt. Jesteśmy jednostką leżącą przy szosie siedemnastce głównej i przydaje się, nie? Sprzęt na pewno się przyda.
Panie starosto, chyba radosny dzień.
Oczywiście radosny. Cieszymy się, że także na terenie powiatu świdnickiego możemy mieć kolejne, kolejny samochód, który będzie działał na rzecz no, ochrony ludności, obrony cywilnej, a także na rzecz naszych mieszkańców powiatu świdnickiego.
Y, Panie prezesie, czy ten samochód zastąpi stary, wysłużony sprzęt?
Tak, na tą chwilę jesteśmy posiadaczami Tatry z siedemdziesiątego czwartego roku, która pójdzie w tej chwili już chyba w odstawkę albo już bardziej na, do muzeum, a ten, a ten, a ten samochód no, no, na pewno będzie sukcesywnie wykorzystywany, no i zapewniał bezpieczeństwo terenu powiatu, no i na, nas, nasze ogólne podniesie właśnie bezpieczeństwo.
Pan wojewoda dzisiaj powiedział, że to jest y, dobry dzień dla województwa lubelskiego. I to jest efekt y, współpracy. Dzisiejsza uroczystość przekazania y, tych wszystkich jednostek.
Tak, od wielu miesięcy praktycznie ta współpraca już teraz w sposób wymierny pokazuje efekty, bo nie ma dnia, bo również wczoraj, przedwczoraj różnego rodzaju inwestycje związane z bezpieczeństwem były oddawane. Sprzęt trafiał do jednostek Państwowej Straży Pożarnej. Przedwczoraj otwarcie nowego oddziału w Szpitalu Wojskowym. Dzisiaj jesteśmy tutaj. To jest efekt wielu programów, które się zazębiają w jednym punkcie, czyli bezpieczeństwie. Bo tu mamy zarówno ten kluczowy dzisiaj dla Polski program, jakim jest ochrona ludności, obrona cywilna, ale tutaj mamy program typowo samorządowy ze środków unijnych, który był tworzony przez Urząd Marszałkowski. Mamy też inne projekty. I ta współpraca jakby pokazuje, że nie ma podziałów, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o obywateli, jeżeli chodzi o naszych mieszkańców. To musi działać i działa.